Cześć, z tej strony Filip Jackowiak. W tym nagraniu podzielę się Tobą tym, jak można mieć swój komputer właściwie w telefonie, czyli zawsze w dowolnej sytuacji ze sobą. Na tym kanale opowiadam o biznesie, o inwestycjach i o marketingu. Jeżeli któryś z tych tematów Ciebie interesuje, to polecam zostawić subskrypcję, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Teraz właściwie co mam na myśli z tym posiadaniem swojego komputera w telefonie? Nie jest to żadna analogia do tego, w jakich czasach żyjemy, że właściwie telefony, smartfony mają tyle różnych napchanych rzeczy, że można je nazwać małym komputerem, tylko autentycznie mówię o zalogowaniu się akurat tutaj na serwer VPS z zainstalowanym oprogramowaniem, systemem operacyjnym, na którym, tak jak na komputerze, możesz po prostu robić różne czynności. Ja akurat korzystam z serwera wirtualnego, nazywanego potocznie VPS-em z Router Hosting. Tak jak widzisz, jest to jeden z tańszych, które posiadają Windowsa, bo właśnie ten system operacyjny jest systemem, z którego korzystam. Teraz powodów jest kilka, natomiast jeżeli chodzi o samą taką użyteczność tych serwerów VPS, to głównie ja ich używam do tego, żeby na przykład wydobywać kryptowaluty metodą Proof of Stake, w których to portfel musi być odpalony, żeby te kryptowaluty mogły nam się pomnażać. Zresztą znajdziesz też na moim kanale wideo, które pokazują, w jaki sposób to zrobić przykładowe. I kolejnym takim zastosowaniem, może nawet bardziej popularniejszym, o które bardzo dużo osób też pyta, bardzo dużo osób z tego korzysta, to zastosowanie mające na celu korzystanie z systemów automatyzujących procesy handlowe, czyli tak zwane w cudzysłowie automaty Forex, które przez 24 godziny na dobę są w stanie dokonywać transakcji bez naszej ingerencji, natomiast warunek jest jeden: musi być włączony komputer, musi być włączony system operacyjny. W związku z tym większość osób nie robi tego na swoich komputerach, na laptopie, na komputerze w domu, tylko raczej decydują się na to, żeby zakupić sobie, bo to jest koszt około 10 dolarów miesięcznie, zakupują sobie po prostu serwer VPS, na którym instalują platformę handlową, instalują automat i on wtedy po prostu sobie funkcjonuje. I tu właśnie ten temat, który będę pokazywać Tobie za chwilę na telefonie dokładnie, jak zalogować się z telefonu, no bo jest do tego aplikacja, jest o tyle ważny, że z serwerami wirtualnymi jest tak, że z uwagi na to, że jest to normalny system operacyjny, one potrzebują od czasu do czasu aktualizacji. Nawet jeżeli wyłączymy aktualizację, takie nazwijmy to pierdołowate, bo takie też no wiadomo są i polecam wyłączyć w ogóle aktualizacje automatyczne, to i tak w momencie, kiedy dochodzi do takich aktualizacji systemowych, to, że wyłączyliśmy tę aktualizację, to już i tak nic nam nie da. Po prostu system musi się zaktualizować w pewnych sytuacjach, a z uwagi na to, że po takiej aktualizacji zazwyczaj jest reset, żeby się wszystkie dane, wszystkie zmiany wczytały, to w momencie, kiedy się ten serwer wirtualny resetuje, to oczywiście platforma, czy to właśnie platforma handlowa, czy to nasze portfele kryptowalut od tej metody Proof of Stake, o której wspominałem, no nie są one włączone. I w momencie, kiedy my tego nie kontrolujemy, kiedy my tego nie sprawdzamy w żaden sposób, czy jest wszystko ok, chociażby, nie mówię, że kilka razy dziennie, ale chociażby raz dziennie, raz na 2-3 dni, czy tam jest faktycznie wszystko ok i podchodzimy do tego bardzo lekko, sprawdzamy raz na tydzień albo nawet raz na miesiąc, to może się okazać, że taki automat forexowy, taki system automatyzujący, on od pewnego momentu, na przykład od 2 tygodni, z uwagi na to, że była jakaś aktualizacja albo nawet jakiś błąd systemowy, błąd serwera, coś się zresetowało, to tam nie są ani otwierane pozycje, ani zamykane pozycje w żaden sposób. Co oczywiście rzutuje na końcowy wynik użytkownika tego typu systemu i może się okazać, że osoby, którym nic się nie dzieje z ich VPS-em, nic się nie wydarzyło albo po prostu go kontrolują i w momencie, kiedy się coś stało, to szybko to, co powinno funkcjonować, to, co powinno działać na tych serwerach, to włączą, nawet z pozycji telefonu. U nich wynik będzie normalny, będzie ok, będą zadowoleni, natomiast u osoby, która no, podchodzi do tego, tak jak powiedziałem, bardzo luźno i raczej nie zwraca na to uwagi i traktuje to jako taki system, jako coś, co nie ma prawa w ogóle się zepsuć i nie ma prawa tam się nic wydarzyć, no to oczywiście tych wyników, tych rezultatów też nie będzie. Także takich sytuacji już widziałem naprawdę dziesiątki u różnych osób, u siebie też mi się oczywiście to zdarzało, natomiast pilnuję i sprawdzam na telefonie raz, tak najpóźniej na 2 dni, jak to wygląda. Jeżeli widzę, że jest potrzebna jakaś aktualizacja, no to tutaj też wskazówka, warto sobie tę aktualizację zrobić w weekend, kiedy przykładowo taki rynek Forex nie funkcjonuje i nie są wtedy ani zawierane pozycje, ani też zamykane te, które mamy otwarte przykładowo. Także już przechodzimy na ekran mojego telefonu i pokażę Ci, jak możesz się zalogować, jak możesz założyć konto, jakie aplikacje do tego użyć, żebyś miał pod kontrolą to, co dzieje się na Twoim serwerze wirtualnym VPS. A jeżeli nie masz takiego serwera zakupionego, a chcesz mieć do Twoich celów, nie muszą być to cele takie, jakie ja akurat wymieniłem, to możesz zapoznać się z wideo, które wyświetli się w prawym górnym rogu teraz Tobie, dotyczące właśnie tego router hosting, o którym wspominałem na samym początku. Dobrze, ja jestem teraz w moim iPhone'ie w sklepie Apple'a I aplikacja, którą akurat osoby na iPhone'ie powinny sobie ściągnąć, jest to aplikacja Microsoft Remote Desktop. Aplikacja pozwalająca do zarządzania serwerami VPS zdalnego z naszego telefonu. Ja sobie ją otworzę, bo już mam ją zainstalowaną i może żeby było troszkę lepiej, to pokażę Wam to w ten sposób. Dobra, no bo tak też będzie dużo, dużo lepiej widać to, co faktycznie dzieje się na naszym serwerze wirtualnym. Także musimy kliknąć plusik, żeby dodać nowy komputer. Klikamy dodaj nowy komputer. Nazwa komputera, najprościej jest tutaj wpisać adres IP swojego serwera VPS, no i będzie trzeba utworzyć konto użytkownika. Jest to najwygodniejsze, no bo wtedy wpisujemy login, wpisujemy hasło i nie trzeba tego wpisywać za każdym razem, kiedy chcemy się zalogować, kiedy chcemy podejrzeć nasz wirtualny serwer. Reszty opcji, szczerze mówiąc, nic nie kombinowałem z tym, nic nie sprawdzałem, ponieważ no, służy mi ta aplikacja tylko i wyłącznie do tego, żeby zobaczyć, czy przypadkiem coś na moim serwerze VPS się nie rozłączyło. Jeżeli do takiej sytuacji nie dochodzi, to najzwyczajniej w świecie wyłączam ją. Jeżeli dochodzi, no to włączam bardzo szybko aplikacje, które zależy mi na tym, żeby funkcjonowały dalej, a nie mam przykładowo przy sobie komputera, dostępu do komputera takiego, wiecie, fizycznego, żeby się móc zalogować na te serwery, więc wtedy robię to z telefonu. Dobra, ja sobie wpisuję w takim razie numer IP. W momencie, kiedy mam to wpisane, oczywiście ty tego nie widzisz, tego numeru, normalna rzecz, to po prostu się cofamy do wcześniejszego kroku. Teraz utworzymy konto użytkownika. Dodaj konto użytkownika. Użytkownik, nazwa użytkownika zazwyczaj w 99% przy serwerach VPS jest to po prostu administrator, więc tu nawet nie mam co tego zakrywać. Zależnie czy z małej, czy z dużej litery. No i hasło też oczywiście ja sobie wpisuję to, które jest przypisane do tego serwera, na który się będę logować. Kiedy mamy już wszystko wpisane, możemy sobie ewentualnie jeszcze uzupełnić przyjazną nazwę. To jest taka informacja dla nas, co na tym serwerze się znajduje albo do czego akurat ten konkretny jest przystosowany, bo no nie ukrywam, że sam w takim najbardziej, powiedziałbym, wymagającym momencie to miałem bodajże 4 serwery VPS, no i musiałem nadać im jakąś nazwę, żeby wiedzieć, co na nich się znajduje. Akurat na tym znajdują się automaty Forex, więc taką też nazwę sobie tworzę i cofam. Następnie klikam zachowaj. Muszę się cofnąć i na samym końcu klikamy zachowaj. W tym momencie mamy już utworzony profil serwera VPS na naszym telefonie w tej aplikacji, dzięki czemu możemy się po prostu do tego serwera zalogować. Więc klikam Jest łączenie z serwerem wirtualnym i tak jak widzisz, ten serwer wirtualny jest. Ja troszkę Ci nawet przybliżę. Nie będziesz widzieć pewnie szczegółów, jak to wygląda. U mnie jest to w miarę ostre, także jestem w stanie się z tym połapać. No i tą myszką, którą tutaj widzisz, możesz otwierać różnego rodzaju aplikacje. Tutaj mam akurat MetaTradery czwórki na dole, więc mogę sobie też to otworzyć po prostu klikając. Nie ma z tym żadnego problemu. Mogę sobie to minimalizować. Oczywiście trzeba trafić w te punkty, no normalnie tak jak w przeglądarce, czy też na normalnym systemie operacyjnym, jakbyśmy to robili u siebie na pulpicie. Mamy opcję klawiatury, która znajduje się tutaj do góry. Jeżeli potrzebowalibyśmy coś wpisać na tym naszym serwerze, możemy ją wyłączyć. Możemy sobie przybliżyć pewne obszary. I tak to wygląda. Także w ten sposób możesz się zalogować do swojego wirtualnego serwera z telefonu. Zaraz obok wyświetli się Tobie nagranie, jak w ogóle zakupić, jak rozpocząć przygodę, tak to nazwijmy, z tym serwerem wirtualnym, jak się do niego dostać, ale już z pozycji pulpitu. Ja zapraszam Cię z mojej strony na pewno do zostawiania komentarza pod tym nagraniem, choćby to miała być kropka, przecinek, jakkolwiek, i lajka. No, jest to na pewno konieczne do rozwijania kanału, do tak zwanych statystyk, do algorytmu YouTube'a. Także wielka prośba o to i oczywiście doceniam wszystkie tego typu gesty. I z uwagi na to, że pod ostatnim nagraniem pojawił się ponad 20 lajków, tak jak zapowiadałem, będzie w weekend małe rozdanie dostępów do rozwiązań forexowych. Jeżeli coś takiego Ciebie też interesuje, no to polecam zapoznać się z ostatnimi nagraniami. Bo zostawiając pod nimi komentarz, możesz również wziąć udział w takim losowaniu i wygrać dostęp nawet na miesiąc. Także to tyle, do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!